Nałęczu w dniu dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Mówi do Państwa Marian Sołyga z tytułem drugiego proroka obecnych czasów. Ja zamiast pytania, y, zgodnie z zapowiedzią sesji Rady Miasta i Gminy Nałęczów z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego roku powtarzam po raz trzeci serdeczną prośbę skierowaną do burmistrza miasta i gminy Nałęczów Andrzeja Ćwieka o pomoc w celu dojścia do porozumienia z, z członkiem komisji, przepraszam, z, z członkiem Związku Solidarność Uzdrowiska Nałęczów, jednocześnie komendantem Ochotniczej Straży Pożarnej, no i przyjacielem burmistrza Andrzeja Ćwieka, o dojście do porozumienia. A wypowiedziałem to prośbę po raz trzeci dlatego, że jestem stanowczo przekonany, że to nie jest prośba przekraczająca możliwości burmistrza Andrzeja Ćwieka. Powiem więcej. Obowiązkiem wojewodów, prezydentów, burmistrzów, wójtów jest walka ze złem, w szczególności ze złem z przestępstwami gospodarczymi i bronić, ochraniać między innymi swoich wyborców. A tu taka akurat sytuacja jest. I jeżeli jest taka potrzeba, a właśnie akurat tak się składa, że jest, udzielania pomocy w celu dojścia do porozumienia, w celu uniknięcia doniesienia do prokuratury i spraw sądowych. I to, proszę Państwa, bym miał tyle. No i na, już na, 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 zako-, na zakończenie jeszcze mam taką informację. Przekazałem Państwu zaproszenia na, na, na spotkanie w dniu pierwszego lutego dwa tysiące piętnastego, przepraszam, w dniu pierwszego lutego dwa tysiące piętnastego roku. I, a w związku z tym, że moja wypowiedź jest nagrywana, pozwolę sobie jeszcze przeczytać. Samoobrona serdecznie zaprasza mieszkańców Nałęczowa i okolic na spotkanie z Marianem Sołygą z tytułem drugiego proroka obecnych czasów, które odbędzie się w Nałęczowskim Ośrodku Kultury pierwszego lutego dwa tysiące piętnastego roku w godzinach trzynasta osiemnasta. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie.
Dziękuję, panie Marianie. Dziękujemy za zaproszenie.